Państwo, serdecznie witam na dzisiejszej konferencji prasowej.
Ale ja jestem tylko prywatny.
Prezydent miasta Anna Mieczkowska, zastępca prezydenta do spraw gospodarczych pani Ewa Pełechata, pan Marek Gil, dyrektor Krajowego Ośrodka Wsparcia Rolnictwa Oddział Terenowy w Koszalinie oraz szefowie stowarzyszeń, wolontariusze, działacze organizacji prozwierzęcych, pan Arkadiusz Pluciński, pani Wanda Władzińska, Gabriela Świderska, pani Ewa Wiśnios i wielu, wielu innych.
Dzień dobry.
Pani prezydent, bardzo proszę.
Dzień dobry, szanowni państwo. Dzisiejsza konferencja ma szczególny charakter i miło mi jest wszystkim państwu zakomunikować. I czynię to z nieukrywaną radością i wdzięcznością, że miejsce, w którym się dzisiaj znajdujemy, dosłownie od godziny, panie dyrektorze, jest własnością miasta. Udało nam się wreszcie po tak długim czasie przejść całą żmudną, trudną procedurę. I proszę Państwa, ja odczytam, bo to jest akt notarialny, który podpisałam razem z panem dyrektorem Krajowego Ośrodka Wsparcia Rolnictwa. Akt notarialny, który, na mocy którego, proszę Państwa, <laughs> proszę Państwa, ten teren, 1,5 hektara ziemi, która była dotychczas własnością Skarbu Państwa, została przekazana gminie Miasto Kołobrzeg.
No to nareszcie. Tak, też się tak cieszyłyśmy. 10 lat. Jak
Uwaga, bo to jest niesłychanie ważne. Nieodpłatnie przekazana gminie Miasto Kołobrzeg.
No to jeszcze raz za starania.
I przeczytam Państwu ten fragment aktu notarialnego, bo on jest niesłychanie ważny. Marek Gil, działający w imieniu i na rzecz Krajowego Ośrodka Wsparcia Rolnictwa, działającego na rzecz Skarbu Państwa, przekazuje nieodpłatnie gminie Miasto Kołobrzeg działkę ewidencyjną numer 16/193, położoną w obrębie ewidencyjnym Rościęcino w gminie Kołobrzeg. Szanowni Państwo, ja jestem bardzo szczęśliwa. Droga do sukcesu podobno prowadzi pod górę. Nasza górka była niesłychanie stroma i wszyscy pamiętamy, a przede wszystkim ci ludzie, dzięki którym zwierzęta w naszym mieście, te zwierzęta, które tak naprawdę skrzywdził często człowiek, mają opiekę. I wszyscy pamiętamy, ile nas wszystkich kosztowało to działań, zabiegów i że było mnóstwo pomysłów na to, w którym miejscu powinniśmy to schronisko umiejscowić. Dzisiaj mamy 1,5 hektara ziemi, do której doprowadzimy drogę i na której wybudujemy schronisko, w którym znajdzie schronienie 100 zwierząt, bezdomnych zwierząt. Przystępujemy natychmiast, bo dzisiaj to się ziściło. Podpisaliśmy ten akt notarialny i z chwilą podpisania aktu notarialnego gmina Miasto Kołobrzeg jest już właścicielem tej ziemi. Teraz przystępujemy do przygotowania przetargu na przygotowanie dokumentacji projektowej.
I pewnie jeszcze nie raz, ja przede wszystkim z Państwem się spotkam, żeby omówić, jak to schronisko dokładnie, szczegółowo, jesteśmy bogatsi o wiedzę gromadzoną przez te kilka lat, jak to schronisko powinno być skonstruowane i jak należy je przygotować. Więc będzie to przetarg na dokumentację projektową wraz z drogą, którą będą mogli tu przyjeżdżać wolontariusze, którzy, mam nadzieję, że wciąż będą pracowali, tym razem w o wiele większych, lepszych warunkach. Chcę też powiedzieć, że zwrócę się do wszystkich wójtów powiatu kołobrzeskiego z pytaniem, czy chcą razem z nami zbudować to piękne miejsce, bo miejsce będzie na pewno piękne. Więc będzie to decyzja już wójtów, czy będą chcieli razem z nami stworzyć bezpieczny dom dla bezdomnych zwierząt. Z tego miejsca chciałabym podziękować, bo lista osób, którym powinnam podziękować, jest niesłychanie długa. Przede wszystkim dziękuję Ewie Pełechatej, że nie straciła wiary w tych trudnych momentach, kiedy ja już tę wiarę prawie straciłam. Dziękuję wszystkim wolontariuszom, bo to wy nas napędzaliście i to wy nam pomagaliście pokonywać kolejne trudności. Dzisiaj świętujemy, bo od dzisiaj jako właściciel tej działki po prostu możemy nią dysponować na jeden konkretny cel, bo tu nic innego nie powstanie, proszę Państwa, jak schronisko. Dziękuję wójtowi gminy Kołobrzeg, panu Włodzimierzowi Popiołkowi. Dziękuję posłowi panu Markowi Hokowi. Dziękuję panu Henrykowi Carewiczowi i pani <laughs> Helenie Rudzis-Gruchała. Dziękuję wam za to, że pomogliście nam przejść tą trudną procedurę. No i oczywiście wielki ukłon, podziękowanie w stronę pana dyrektora Marka Gila, który odwrócił bieg wydarzeń i okazało się, że możliwe jest przekazanie nieodpłatne tej działki, bo budowa schroniska jest celem publicznym. Panie dyrektorze.
Dzień dobry Państwu. Jest mi niezwykle miło tu brać udział w tak doniosłej chwili. Ale przyznam się szczerze, że nie spodziewałem się, że tak duże emocje to budzi. Natomiast chciałbym pogratulować pani prezydent i wszystkim Państwu przede wszystkim za determinację i zaangażowanie, bo robicie Państwo coś bardzo ważnego dla wszystkich. Gratuluję naprawdę sukcesu i życzę Wam, żebyście szybko tutaj potrafili to zbudować i żeby te zwierzęta, oby ich było jak najmniej, ale jeśli już będzie taka konieczność, to żeby mogły tutaj znaleźć swoje miejsce. W tej chwili jeszcze też chciałbym podziękować pracownikom KOWR-u i Urzędu Miejskiego, bo to rzeczywiście było dość długie przedsięwzięcie, ale udało się to wszystko sfinalizować. Gratuluję jeszcze raz. Dziękuję.
Na naszej konferencji nie może zabraknąć głosu fachowców.
Dziękujemy. Tak.
Poproszę pana Arkadiusza Plucińskiego o krótkie słowo.
Panie Arku.
Skoro zostałem wywołany do tablicy, Szanowni Państwo, Razem z pracownikami i wolontariuszami schroniska, którym administrujemy tutaj w Kołobrzegu, jestem naprawdę usatysfakcjonowany, nawet słowa mi zabrakło, tą decyzją, bo to była niespodzianka. Pani prezydent to trzymała takiej tajemnicy, że nie wypłynęło. I powiem Państwu szczerze, że nareszcie od obietnic przechodzimy do realizacji. I tu chcę podziękować pani prezydent za zaangażowanie. Tak samo pani prezydent Ewie Pełechacie, bo te dwie kobiety zrealizowały to, co słyszeliśmy jako społeczeństwo od iluś lat tu w Kołobrzegu. I no jeszcze raz dziękuję. My na pewno włączymy się jako ciało doradcze, nie decyzyjne, ale jako ciało doradcze, żeby to schronisko wybudowane, jeżeli już zostanie, a zostanie, miało znamiona XXI wieku i byt tych zwierząt, które trafiają do schroniska, naprawdę nie odbiegał od pieleszy domowych. Także jeszcze raz serdecznie dziękuję i możecie panie liczyć na naszą pomoc, a panu dyrektorowi generalnie dziękuję, bo to jest naprawdę wielki, wielki sukces i ukłon.
Wielki ukłon, naprawdę. Naprawdę.
Dziękuję.
Czy macie Państwo jakieś pytania?
Sprawy techniczne. Jak sytuacja wygląda teraz, kiedy realnie lotnisko, chciałam powiedzieć, to jest świetny moment.
Może być i lotnisko do schroniska.
Schronisko mogłoby być gotowe i wiem, że pewnie jeszcze nawet nie ma projektu, ale ile mniej więcej zwierząt możemy albo chcemy oddać do
Proszę Państwa, my szacujemy na podstawie tego, co dzisiaj mamy w schronisku, tej ilości. Aktualnie to jest stan bodajże na dzień dzisiejszy albo wczorajszy, przebywa 18 psów, 27 kotów, z tego co dobrze. 80, przepraszam. 80 psów i 27 kotów. To są zwierzęta z miasta Kołobrzeg, z terenu miasta Kołobrzeg i z terenu gminy Kołobrzeg, bo tak się z panem wójtem porozumieliśmy, że tak to będzie wyglądało. Ale tak jak powiedziałam, do momentu, kiedy będzie stworzona koncepcja, upłynie trochę czasu, bo my musimy zgodnie z prawem zamówień publicznych wyłonić wykonawcę najpierw na projekt i wtedy, kiedy będziemy już wiedzieli, czy wszyscy wójtowie i pan burmistrz z terenu powiatu kołobrzeskiego chcą partycypować i chcą, aby to schronisko było takim jednym dużym powiatowym schroniskiem, będziemy wiedzieli, na jaką ilość po prostu przygotować to miejsce. My szacujemy na dzisiaj, że na około 100 psów, no i oczywiście tam znajdą sobie swoje miejsce również bezdomne koty, bo o nich nie zapominamy. No i jak będziemy mieli już dokumentację, ja podejrzewam, że potrwa to, i to nie chcę tu już teraz opowiadać, że nie wiem, do końca roku, bo pewnie tak nie będzie. Pewnie z początkiem przyszłego roku będziemy mieli dokumentację projektową. Wtedy po prostu przystępujemy do ogłoszenia przetargu na budowę tego schroniska, niezależnie od tego, czy pozyskamy środki zewnętrzne, czy nie pozyskamy środków zewnętrznych, bo naprawdę czas najwyższy jest po prostu już to zrobić.
Czy we współpracy z innymi samorządowcami, czy bez, ja taką decyzję podjęłam, obiecywałam to od samego początku, że i tak to schronisko wybuduję. I dzisiaj po prostu mamy już tu prawo do dysponowania tym terenem. Już nam nikt nie może powiedzieć, że to schronisko tu nie powstanie, bo w planie radni gminy Kołobrzeg tak zapisali, sformułowali zapisy, że to jest teren przeznaczony pod budowę schroniska. Dzisiaj mamy tę ziemię i dzisiaj będziemy po prostu, przygotowujemy całą procedurę i cały ten proces od dokumentacji do wybudowania tego miejsca. Na pewno na etapie, kiedy będzie już gotowa koncepcja, będziemy to konsultowali, bo taki mamy zwyczaj, ale na pewno też to chciałabym mocno podkreślić, że bardzo liczę na współpracę i pomoc ludzi, którzy dzisiaj z nami tu przyszli, bo to jest ważny dzień. To są osoby, które pracują od lat w schronisku dla bezdomnych zwierząt i to są osoby, które wiedzą dokładnie, jak te warunki powinny być przygotowane, co trzeba zrobić, żeby i psy, i koty bezdomne, ja to zawsze podkreślam, często pokrzywdzone przez człowieka, znalazły tu schronienie, ale nie do końca, bo my chcemy, aby one po prostu trafiały później do domów, tam gdzie będą miały dużo miłości i ciepła rodzinnego. Chociaż, proszę Państwa, w naszym schronisku te zwierzęta mają tą miłość okazywaną przez wolontariuszy.
Chciałem zapytać, czy chociaż trochę można oszacować, ile to będzie kosztowało?
Nie jestem w stanie oszacować. My mieliśmy koncepcję już przygotowywaną kiedyś taką, która no, wydawało nam się, że będziemy mogli wybudować, a później wszystko zmieniło lokalizacja, czy zmieniła się lokalizacja, zmieniły się warunki, więc nie wiemy, ile będzie kosztowało, ale no, niezależnie od tego, jaki będzie koszt, no, my po prostu to musimy zrobić.
Tym bardziej, że ceny się zmieniają z wykonania.
Tak, ceny się zmieniają.
To będzie tam laskiem?
Tu, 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 tu proszę pana, tu proszę pana.
A, chciałem zapytać, czy ten teren jakby jest okej pod
Cały teren.
No, moim zdaniem jest najlepszy z możliwych. My wskazywaliśmy wcześniej lokalizacje, które budziły sprzeciw społeczny. Ale proszę Państwa, nie można budować schronienia dla zwierząt w miejscu, gdzie ludzie nie chcą, żeby te zwierzęta miały bezpieczny dom, bo to rodzi szereg różnych później niepokojów społecznych i nie chcieliśmy robić niczego wbrew mieszkańcom. Dwie lokalizacje wskazane przez nas, które naszym zdaniem spełniały warunki i tu zdaniem wolontariuszy też były dobrymi miejscami, no, wzbudziły tak wiele emocji i kontrowersji wśród mieszkańców, że postanowiliśmy szukać tego schronienia dalej. Z pomocą przyszedł nam pan wójt i wskazał ten teren, no ale nie był właścicielem, tylko właścicielem był Krajowy Ośrodek Wsparcia Rolników. I no, trwało to długo, to wszyscy już nie będę tej historii powtarzała, trwało to bardzo długo, no ale ma to dzisiaj swój szczęśliwy finał i dzisiaj już dysponujemy tą ziemią i możemy tu po prostu zaplanować zgodnie z miejscowym planem po prostu nowoczesne, piękne schronisko.
I możemy powiedzieć, że kobiety są skuteczne, bo do tej pory od wszystkich prezydentów, a ja walczę o to od wielu, wielu lat, zawsze słyszeliśmy, że się nie da i że nie.
Są skuteczne. A jednak się dało. Trochę czekaliśmy, trochę nas to kosztowało energii i stresów, ale dało się. I pokazaliśmy, że razem naprawdę można zbudować różne wspaniałe inicjatywy, a schronisko dla zwierząt było naprawdę w kręgu moich zainteresowań od samego początku. No ale tak to już jest, panie redaktorze. Wszyscy chcą mieć schronisko, ale nikt nie chce tego schroniska mieć blisko swoich domostw, aczkolwiek schronisko, które znajduje się w tej części miasta, to stare schronisko. Mieszkańcy, którzy sąsiadują bezpośrednio przez płot, nie zgłaszają żadnych problemów. Ja rozmawiałam i oni mówią, że po prostu te zwierzaki są zaopiekowane i naprawdę im nie przeszkadzają. No ale zmiana lokalizacji budziła emocje, więc nie chcieliśmy robić niczego wbrew mieszkańcom. I całe szczęście, bo tu moim zdaniem uda nam się stworzyć dla nich bezpieczny azyl naprawdę w bardzo komfortowych warunkach.
Jeśli nie ma więcej pytań, serdecznie dziękuję.
Dziękujemy.